Amy Winehouse, Michael Jackson, Paul Walker i Robin Williams. Dzisiejszy film nie będzie stricte o nich, ale o reakcji ludzi w internecie na wieść o ich śmierci. Denerwuje mnie to tak samo teraz, jak i przy każdej poprzedniej osobie. Dziś pokażę wam pięć reakcji, które myślę, że każdy z was rozpozna. Rozpacz. Nagle okazuje się, że połowa waszych znajomych uwielbiała tą osobę, tylko jakoś się z tym ukrywała. Teraz wrzucają na Facebooki ich piosenki, urywki filmów, piszą, jak im bardzo jest brak tej osoby, wirtualne świeczki i oczywiście lajkują profil tej osoby. Hipsterzy. Ludzie, którzy chcą być tak bardzo mainstreamowi i wyjątkowi, że w każdym możliwym miejscu piszą, jak bardzo nie znali tej osoby i jak bardzo nie lubili tej osoby. Nie ma to żadnego logicznego uzasadnienia, bo pisząc, jak bardzo gówno obchodziła ich ta osoba, przyłączają się do tego całego wszechobecnego szumu. W bardziej hardkorowych sytuacjach będą mylić Robina Williamsa z Robin Williamsem tylko po to, żeby mieć więcej łapek przy swoim poście. Mądrale. Ludzie, którzy głośno ubolewają nad faktem, że śmierć Robina Williamsa jest bardziej popularna niż inne rzeczy, a przecież dzieci w Afryce głodują i nie mają co jeść, a wredne społeczeństwo uwzięło się na jakiegoś aktora, który miał ze sobą problemy. Newsmeni. Wrzucają po prostu informacje. Informacje i jeszcze więcej informacji. Są święcie przekonani, że ich obowiązkiem jest przekazanie informacji do jak najszerszego grona. Wrzucają zatem wszystkie informacje, życiorysy oraz przypuszczalne przyczyny śmierci danej osoby. Są to osoby, które za punkt honoru postawiły sobie zasranie informacjami Facebooka o danej osobie. Bo przecież każda z nich jest redaktorem naczelnym całych internetów. Zrzędy. Ludzie, których denerwują wszystkie wspomniane wcześniej grupy i piszą na swoich tablicach, jak bardzo ich to irytuje. Po wszystkim kupują sobie kilo ciastek i czekają, aż opadnie kurz i pojawi się kolejny news do zjebania, yy, skomentowania. No i to wszystko. Pamiętajcie, że jeśli naprawdę chcecie uczcić pamięć tej osoby, puśćcie sobie jej piosenkę albo obejrzyjcie jakiś film właśnie z tym aktorem. Nie budźcie w sobie fanów tak nagle po śmierci tej osoby, bo jest to po prostu słabe. Inna sprawa, jeśli ta osoba naprawdę coś dla was znaczyła. Ocencie ten filmik, napiszcie komentarz, wejdźcie na Face i Jaski i nie zapomnijcie kliknąć pajacyka. Widzimy się za kilka dni. Trzymajcie się.
Captain, my captain.
Sit down, Mister Anderson. Do you hear me? Sit down.